Dzień dobry, mamy poniedziałek, dwudziesty dziewiąty dzień grudnia. Oglądają Państwo główne wydanie wiadomości telewizji Imperium. W dzisiejszym wydaniu dalej pozostajemy w świątecznym nastroju. Powiemy o ciekawych szopkach, będzie też pracowicie, jak to przystało na mrówki, które dorobiły się dłuższej mrówkostrady. Zrobi się też kulturalnie, to za sprawą debat osiedlowych. Agnieszka Baron, zapraszam. Mrówkostrada w gliwickiej palmiarni doczekała się rozbudowy. Mrówki okazały się tak pracowite, że nie wystarczyło im sześć metrów specjalnego tunelu. W pawilonie Tropiku można obserwować pracę kolonii mrówek z gatunku grzybiarka parasolowata. Mrówki można podglądać dzięki akrylowej, przeźroczystej instalacji łączącej główne gniazdo z miejscem, w którym mrówki tną liście. Teraz długość instalacji została wydłużona do piętnastu metrów. Poza długością mrówkostrady zwiększyła się także liczebność kolonii mrówek. Rok temu, kiedy mrowisko zostało założone, mrówek było zaledwie kilkadziesiąt. Teraz jest ich około tysiąca. Gliwicka Palmiarnia jest najprawdopodobniej jedynym miejscem w Polsce dającym możliwość obserwowania pracy mrówek. Za nami Forum Kulturalnych Debat Osiedlowych. Podczas spotkania liderów dzielnicowych z przedstawicielami miasta i Gliwickiego Centrum Organizacji Pozarządowych przedstawiono harmonogramy wydarzeń kulturalnych, które zostały wypracowane podczas debat. Mieszkańcy mają sporo pomysłów, które chcą zrealizować.
Kulturalne debaty osiedlowe to jest cykl spotkań z mieszkańcami w kilku dzielnicach. Zorganizowaliśmy taki cykl warsztatów, które miały na celu przede wszystkim zdiagnozowanie potrzeby wydarzeń kulturalnych w ich dzielnicach, takich małych, lokalnych wydarzeń. Finałem tych wszystkich spotkań było stworzenie harmonogramów wydarzeń w dzielnicach. I tutaj potrzeby mieszkańców były bardzo różne. W Łabędach na przykład mieszkańcy chcieli bardzo rozpocząć taki cykl spotkań z ekspertami. Odbyły się tam spotkania z doradcą prawnym, z psychologiem. Na przykład w Szobiszowicach tutaj już panie wyrażały chęć do przeprowadzenia na przykład jakichś warsztatów artystycznych, odnowienia grobów ludzi poległych. Także tutaj był bardzo duży harmonogram działań. Debaty trwały w, w dzielnicach przez cały miesiąc listopad. W każdej dzielnicy odbyły się dwa spotkania, mniej więcej dwu, trzygodzinne, w zależności od, od aktywności mieszkańców. Jeżeli chodzi o to, skąd się wziął pomysł, tutaj w trakcie, w trakcie spotkań w ramach poprzedniej inicjatywy Zmień Gliwice, my jak gdyby też poznaliśmy troszkę te lokalne społeczności i zauważyliśmy, że w niektórych dzielnicach rzeczywiście mieszkańcy jako potrzebę zgłaszają brak takich lokalnych wydarzeń, które będą dla nich dostępne miejscowo. Rzeczywiście osoby starsze to była ta większa grupa tych, tych od naszych odbiorców, którzy byli zainteresowani działaniami, aczkolwiek na tych już spotkaniach, które już wypłynęły z, z tego harmonogramu, to znaczy mam na myśli Te spotkania już w ramach tego harmonogramu, tam już rzeczywiście mieszkańcy w każdym wieku w nich uczestniczyli. Myślę, że to było zdecydowanie koło rozruchowe. Tutaj zwiększyliśmy zarówno aktywność, jak i taką skłonność do podejmowania oddolnych inicjatyw przez mieszkańców. Nie kończymy tego projektu, nie mówimy stanowczo nie. Harmonogramy na razie mamy stworzone do końca tego roku, aczkolwiek już w przyszłym roku planujemy kolejne działania wraz z mieszkańcami.
To było jedne z najtragiczniejszych świąt od kilku lat. To opinia Państwowej Straży Pożarnej. Tylko w Wigilii i dwa dni świąt strażacy wyjeżdżali ponad dwa tysiące razy, z czego ponad sześćset pięćdziesiąt razy do gaszenia pożarów, w których zginęło piętnaście osób, a trzydzieści siedem zostało rannych. A jak sytuację po świętach ocenia gliwicka policja?
Wracając na nasze podwórko gliwickie, powiatu gliwickiego, mogę powiedzieć, że święta, te cztery dni przedłużonego weekendu minęły bezpiecznie. Tutaj policjanci w tym czasie zatrzymali dwudziestu trzech sprawców przestępstw. No, wydaje się, że to dużo, ale to nie jest duża liczba, bo tego typu ilości zdarzają się jednego dnia. Wśród tych dwudziestu trzech zatrzymanych sprawców przestępstw dziewięciu, aż dziewięciu to byli nietrzeźwi kierujący. Rekordzista na ulicy Nowej miał ponad trzy promile alkoholu, kierował Toyotą Avensis. Także można powiedzieć, że nieodpowiedzialność za kółkiem dalej się szerzy. Dzisiaj trwa akcja Trzeźwość na gliwickich drogach. Trzech już zatrzymano, którzy są, można powiedzieć, wczorajsi. Mają powyżej pół promila alkoholu, odpowiedzą przed sądem. Jeśli chodzi o przestępstwa kryminalne, nie było tego zbyt dużo. Zdarzały się, to taka ciekawostka, kradzieże domowe, czyli można powiedzieć znajomi okradali znajomych w czasie spotkań świątecznych. Taką ciekawostką może być podsumowanie niedzieli, bo to był dzień dosyć ciekawy. W całym naszym rejonie odnotowaliśmy tylko trzy przestępstwa. To jest, można powiedzieć, ewenement, bo średnia zdarzeń wszelkiego rodzaju um, oscyluje pomiędzy dziesięcioma, nawet trzydziestoma dziennie. Wiadomo, duży rejon, trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób, zdarzeń bardzo dużo. Tylko trzy. Nie odnotowaliśmy dawno takiego dnia.
Pozostając jeszcze w klimacie świąt, Boże Narodzenie to nie tylko pasywne spędzanie czasu za stołem, to także kolędowanie i aktywne zwiedzanie kościołów, a co za tym idzie, porównywanie szopek. Takie niezwykłe szopki, bo namalowane na szkle, można podziwiać i porównywać w Centrum Organizacji Kulturalnych Perełka.
Obecnie możemy podziwiać wystawę szopek malowanych na szkle. Autorką tych prac jest pani Maria Teresa Jaworska, współpracująca obecnie z grupą plastyczną Faun, a z tym miejscem, w którym się znajdujemy, czyli z Perełką, związana od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, czyli już, już troszkę czasu. Są to prace nawiązujące swoją tematyką do motywów ludowych, zwłaszcza śląskich, a także do takiej naszej polskiej obrzędowości. No i autorka dokona wyboru prac związanych ze świętami. Są to Szopki malowane na szkle, czyli to jest technika dość ciekawa. Prezentuje się to bardzo bogato, bardzo podoba się to dzieciom, dlatego zapraszamy serdecznie, zwłaszcza, zwłaszcza całe rodziny z dziećmi do oglądania tej wystawy. Wystawa będzie czynna do piątego stycznia, natomiast my działamy w dniach normalnych w tygodniu od dziewiątej do osiemnastej i wtedy można do nas przyjść i zobaczyć wystawę. Jeżeli chodzi o zorganizowane grupy, to prosimy oczywiście o wcześniejszy kontakt, wtedy wszystko to zorganizujemy tak, żeby, żeby, żeby było jeszcze wygodniej.
Końcówka roku to czas podsumowań. Mimo że gliwickiemu Piastowi nie udało się zająć lokaty w górnej części tabeli, to zdaniem prezesa klubu miniony sezon można zaliczyć do udanych.
Zarząd klubu uważa, że był to sezon udany. W dziewięćdziesięciu procentach, tak możemy powiedzieć. Naszym celem, tak jak przed sezonem, było no, zajęcie co najmniej ósmego miejsca. Do tego celu niedużo zabrakło. Jak wiemy, jesteśmy na dziesiątym miejscu. Mamy tak naprawdę bliski kontakt z zespołami, które są w tej chwili, na dzień dzisiejszy, w grupie finałowej. Był to też rok wielu naszych, jak to nasz trener opisywał, historycznych rezultatów, chociaż no, kiedyś te rezultaty musiały zostać osiągnięte, ze względu na to, że już jesteśmy piąty rok w Ekstraklasie i kiedyś należało się spodziewać, że pokonamy w końcu Legię Warszawa, Lecha Poznań czy Górnika Zabrze na jego terenie. Na pewno jesteśmy zadowoleni.
Zawodnikom i szkoleniowcom już teraz życzymy, aby nadchodzący rok przyniósł jeszcze więcej powodów do zadowolenia. A więcej informacji sportowych już jutro w programie Zoom na Sport o godzinie szesnastej czterdzieści pięć. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa w głównym wydaniu wiadomości telewizji Imperium. Przypominamy, że można nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom i za pośrednictwem strony t v imperium kropka p l. Za chwilę prognoza pogody na wtorek, kolejne wydanie wiadomości jutro o tej samej porze. Zapraszam w imieniu Katarzyny Magiery, życzę spokojnego popołudnia i do zobaczenia.